Witam Was. Z tej strony Pitr80 i właśnie ocencie, jak wyglądają szejdery <laughs> właśnie w grze. Jak tak chyba to wygląda lepiej. Bardziej realistycznie. <laughs> Są cienie i w ogóle. Polecam właśnie wam. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. O, Shaders Mod. Shaders Mods. I właśnie polecam to. EBS Shader. No i właśnie to jest na Minecraft PE. Tak właśnie to wygląda. Przyznam, że zrobiłem to przed chwilą i jestem pod wrażeniem. A. Nie jest jakby co to Minecraft, tylko Crafting and Building. To już chyba bardziej wam znana wersja. Jak ktoś nie ma Minecrafta na telefon. Nie mam właściwie już Minecrafta też na telefonie, tylko podróbę przyznam, że gram, ale może pojawią się odcinki z Minecraft Java Edition z komputera. Właściwie ocencie w komentarzu od 1 do 10, jak dobre jest, jak dobrze to wygląda. A, i właśnie. Jest konkurs na najlepszego skina do Minecrafta. I trzeba go wysłać właśnie na mojego Gmaila. Tego skina w nagrodę będzie mogła ta osoba ze mną zagrać. Więc polecam wam. No właściwie chyba wszystko. No. To pa.